Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Okto, witam Was na moim kanale. E, dzisiaj Mercedes C dwieście dwadzieścia C D I sto siedemdziesiąt koni, to jest rocznik od dziewiątego do czternastego, jak się nie mylę, chyba tak, czternastego. E, I bawiłem się wtryskami, wymieniałem, znaczy bawiłem się wtryskami, no wymieniałem uszczelkę po prostu, tą górną i się zapowietrzyły. Auto kręci, ale nie odpala. Mm, Pokażę Wam, jak w prosty sposób poradzić sobie po pros-, po prostu z tym problemem. Bo to nie jest trudne, tylko potrzebujecie dwóch osób, żeby to auto uruchomić. Wam pokażę swoją, e, wersję, jak to zrobić, żeby je uruchomić. Mogę sobie teraz kręcić, to nic nie da, ale nie kręcę, bo szko-, szkoda, e, szkoda rozrusznika. No i co? Jeśli chcecie takie filmy, jeśli podobają wam się takie filmy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, a na pewno pojawi się dużo, dużo więcej. I przechodzimy do pokazania, jak to zrobić. O, gdzieś tu, o, gdzieś tu to, to jest. Jest. I otwarte. Ściągamy pokrywę. Dobra, i zaczynamy. Klucz siedemnastka. Odkręcacie przewód. Wyciągacie go ca-, całkowicie. Ja nie będę wyciągał, bo nie chcę sobie zapowietrzyć ponownie. E, druga osoba przekręca, jeśli już jest odkręcony, przekręca stacyjkę, kręci krótko autem, poleciało paliwo, zakręcacie i z każdym po kolei tak robicie. To samo, odkręcacie, przekręca ktoś stacyjkę, krótko kręci, poleciało paliwo, zakręcacie. Wtedy wszystkie powietrze, które znajdowało się o w tym tutaj przewodzie, ucieknie, popchnie paliwo i do wtrysku już sobie wleci i macie odpowietrzone przewody. Tak więc jeśli podobają Wam się takie filmiki, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, żeby pojawiało ich się dużo więcej, bo myślę, że takie coś jest po prostu przydatne. Jest bardzo prosty sposób, nie trzeba kombinować, nie musicie jechać do warsztatu, możecie sobie to zrobić po prostu sami, jeśli wymieniliście jakąś uszczelkę, którą jest banalnie prosto wymienić. Staram się dla Was takie filmiki banalne nagrywać i mam nadzieję, że są po prostu przydatne. Dzięki wielkie, na razie, hej!